A, Miraż, tak. Bo ja, że mówniu, dobra, jestem debil. Dobra. Mamy live, raz, raz B, panowie, raz B. Bielan tutaj z jednym fragiem, ale jest wymiana taka na korzyść Fnatic. Nie wiem, dlaczego Szpero żyje nadal, ciekawe. Ale dobra, na szczęście nam to nie przeszkadza na chud chudzie. Poleci ten flash jak chuj zaraz. No musi polecieć, nie ma szans. Leci flash. Dobry flash, dobry flash, ale tutaj od razu jest pomoc, ale dwa fragi od Sobola, kurwa, jeszcze flash z refragiem? On nie, nie trafił, szkoda, bo by go, powinien go zajebać. Bielany? Bielany z refragiem na szczęście, dobra. Mamy trzy na dwa, jest przewaga, mamy coś podniesione kałach. Słyszy, że biegnie Heaven. O, słyszą chyba, wiedzą, że A. Tak jest, rotacja jest na A już. Smok jeszcze do Donata. O i Jackazmo zabija Mocka z Heavena, ale nie spodziewają się tu chyba kolegi. Nie spodziewałem się, tylko to jest jeden na jeden. Klocu ma tylko pięć siedem. O, ma kałacha. No jest tak bomba, że jak on go nie zajebie od razu, to będzie ciężko to, to, to wygrać. No nie ma chuja, że on to na raz rozbroi, no nie chce mi się wierzyć. Dobry head, kurwa, dobre, dobry headzik od Kloca. Ale póki co zatrzymany atak jest, smoke short i tak wejście rampą będzie. Jest wejście tutaj rampą. Bielany, kurwa, z czterema fragami coś czuję, patrz. No dobra, no z dwoma, no. Ale to i tak będzie dużo. Dawaj, dawaj, fokus, wychyl, wychyl. Ale kurwa, się nie spodziewasz czy co? Mocek z fragiem, w ogóle jakiś, na jakichś lagach kurwa strzelał. Albo GoTV laguje, nie wiem. A Fly z trzema fragami jednak.
Siemano, właśnie odpaliłem swojego nowego Discorda, gdzie możecie podsyłać mi akcje do filmów, brać udział w giveawayach i wiele więcej. Link macie w opisie. Wleciały nowe przedmioty na giveaway o wartości około trzech tysięcy złotych. Możesz je wygrać, doładowując konto z kodem MATHEO, a im więcej wpłacisz, tym większa szansa na wygranie. Otwieraj codziennie darmową skrzynię, bierz udział w bitwach na skrzynki z innymi graczami, a na przykład jak wygrasz przedmiot z mojego giveawaya, możesz go wymienić za pomocą funkcji Exchanger. Co miesiąc są organizowane nowe eventy, z których walutę możesz wymieniać na super przedmioty. Zgarnij skiny i darmowe bonusy z kodem MATHEO, link w przypiętym komentarzu.
<clears throat> O, tutaj impreza Fly z fragiem, ale tutaj są strasznie dobre refragi. No Klocu teraz nie zabił Jumbo niestety. I przez to jest przewaga Fnatic. Bomba dopiero teraz rotuje, oni tu jeszcze mogą kurwa... Jumbo leży od Mocka, bo bardzo ładnie. Chujowe moło. Położę na defaulcie na donat, położę na defaulcie na donat. Oglądamy Bielanego, bo tutaj jest kurwa... No musi być default, no on wie o tym, no jak chuj. Chujowe mało, nie trafił, szkoda.
Nie wiem, czy temu nie mógł zostawić na, na donat potem. Dobrze, kurwa, no dawaj go chama, dawaj tego Fira. No jeden H P ma, leży. To jedźmy, Jackazmo, co on robi, ty? Mamy dwa defy, mamy dwa defy, mamy jeszcze smoga, spokojnie. Mamy, kurwa, to jest light, to jest raczej do rozbrojenia. O nie, o nie. Uff, dobrze, kurwa, bo już go trafiał, ty. Już mockę zobacz, ma dwadzieścia H P ma. Twardy. I zajmują się też Red Room i znowu ten Maden idzie od tego Red Rooma. Fly z fragiem, dobrze. No, kurwa, no miał pomysł, no nie wiem, czy źle zagrał, mimo... Oj, raszują, ale dobra, mamy dwóch, kurwa. Walcz, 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 a drugi nie chowa się. Tylko że nam, kurwa, szczur jest jebany Maden, kurwa, w oknie i idzie na C T, ale my się chyba spodziewamy, tak, spodziewa się go. No, piknij, Bielany, proszę, pik. Dobrze, mamy bombę w Red Roomie, trzydzieści sekund, oni na pewno się spodziewają typa od C T, no muszą się spodziewać. Brat, no nie, no to Maden nie ma szans tej rundy. Chociaż, znaczy nie ma szans, no jak zabije <laughs> Bielanego. A co on nagle zaczął strzelać? Jakiś pierdolnięty jesteś, kurwa? Co ty, kurwa, robisz? No dobra, nie ma szans wygrać rundy, na szczęście, ty, ale co to kurwa jest, ty? Pięciu pod B. Pięciu pod B. Mamy dwa zestawy granatów. No i tutaj mi się wygląda jakby pistolka, kurwa, z, z mołotowem na bombę. Tak. A jednak nie, bo palimy. Flash? A to jest ustawka czterech, oj, to będzie ciężko. Ninja trzeba zabić insta. Oj, flash poszedł. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. No idealnie zagrało Fnatic pod to, no idealnie zagrali pod to, kurwa. Też no typ go patrzy niby, ale kurwa no. Oni wiedzą i tak o tym klocu. Albo nie wchodzić B w ogóle. To też, no szkoda, że Sobol ginie, a oni raszują A. Ciekawe, czy wiedzą, bo Jackazmo, czy, czy o co chodzi, bo nagle rush A nagle jest zrobiony. Klocu już jest w C T. Kurwa, muszę kloca znaleźć szybko. Jest, jeden frag, drugi frag, tak jest. Będzie trzeci? Będzie trzeci, kurwa, na botach. Kurwa! Ej, klocu jest rudy, nie? Dobry flash, o to ja pierdolę, idealny flash. No niestety, ale fly z drugim fragiem. I mamy B zajęte, teraz dojechać długą, kurwa, proszę, i kłaść tą pakę na tą długą, nikt długiej nie dojeżdża. Na szczęście tam nikogo nie ma, ale często jest tak, że tam gość już jest i on zabija tą bombę właśnie, jak tego nie dojedziesz. Dobry flash, dobry flash, perfekt, kurwa, elegancko, zostaje sam Jumbo, ale Jumbo to się najwyżej, kurwa...
Kurwa, idź se zachowaj. Zrób sobie jeszcze dwa exitki, a potem mów, że na H L T V masz dobre staty. Dawno nie zamawiałem twojej matki na sprzątanie, więc no... Spokojnie, no kurwa. No zamówię niedługo, to będę miał czysto. Obisek wypierdalasz, no i trzymaj się. Dobra. Świry, świr oczywiście. No, posprzątam, jak będę się przeprowadzał. Na razie nie ma... Na razie nie ma sensu. O nie, kurwa, ale dobrego strafe'a zrobił ten Jackazmo. Co to w ogóle za strafe z chuja? A tutaj Jackazmo ma dobry timing chyba. Ja pierdolę, ty. O, ja pierdolę, dobrze. O, to już jest kurwa Bambik następny, człowieku. Sobol ma duel of o rundę, tak jest, jest, kurwa, mamy to. Na szczęście jesteś Bambikiem, no dzięki ci, chłopie. O i fly teraz szybko, szybciutko, kurwa, elegancko. A Klocu zajął sobie mida. O! Chris ma wszystkie... Chris ma też wszystkie granaty w ogóle, kurwa, że oby on się wyjebał, ty. Useless granaty kupione. Dobrze, Mocek, tak jest. Trochę problemy, ale jest frag. Jeszcze zespotował maina. Sobol z fragiem, kurwa, łatwo jest. dwanaście mamy, panowie, dwanaście. Nie ma szans C T tego wygrać już. Zostały dwa bambiki z Ukrainy, nie mają szans, kurwa, nawet pierdnąć. Jeszcze Bilan tu jest na lurku. Elegancko. Ej, tu mamy A zajęte, a wy tu pierdolicie jakiś G P U useless, a to nic nie daje, to placebo jest. A mamy zajęte A, kurwa. I mamy położoną bombę już, gościu, i to jest, kurwa, runda o, ma o, o mapkę. On ktoś tam heada wyrwał. Pozycja na cień, tak jest. I druga. Ale ten swing taki, tylko że tu Sobol go coveruje. Bielany to jest taki lurker, że szok. On wszędzie to, kurwa, po tygodniu wchodzi, ale to dobrze w sumie. Na razie to wychodzi. No nie, no to nie jest do odbicia, no goście mają same pistole, kurwa, G G ty, po mapce. Chyba coś pod analizę grane, bo ja nie widziałem. O! Ty, ja czemu ja na radarze nie widziałem Madyna, że on tam idzie? Co ja jestem, kurwa, ślepy jakiś? Bielany z fragiem kolejnym. No tutaj Bielany ma imprezę. Dwie kule, ale jest do pomocy Sobolczuk. Nie wiem, czy ten smok był tak w sumie szybko potrzebny, jak jeszcze nie ma bomby? Nie ma bomby jeszcze, ty. Po co ten smok? Mamy przewagę, kurwa. No i ostatni Jumbo, Bambo, Jumbo, kurwa, Coco Bambo. Lose. Ja nie rozumiem w ogóle, co się dzieje teraz. Czy, czy oni nie mieli Glocków? Bo ja już, kurwa, czy oni sforsowali? Ta poprzednia runda to był force?
Rush B, ale tu Sobol to ten smok taki ciekawszy, kurwa. Fly z dwoma fragami. Będzie trzeci. No i kałach wysadzony został sam Crims, ale on nie ma szansy rundy wyjebać. No, no nie ma szans, no nie chce mi się wierzyć. Dobra, git. Jak ten flash nie oślepił Madena? To jest bus okno w ogóle. Czy Fly to będzie sprawdzał? Kurwa, czy on wie w ogóle, że jest odpuszczone, kurwa? Ty gość jest setę już, kurwa, no co jest? To czemu nikt tego nie kontroluje, no? Do chuja! Czemu się Fly nawet teraz nie spojrzał tam? Nie, no to po rundzie jest przecież, kurwa, no. Po rundzie chuj, idą B już, to nie ma szans tego wygrać. Chyba że odbijemy. Jumbo jeszcze z fragiem. Maden z fragiem, nie wiem, co się stało. No ja pierdolę, ty, no to jest... Gość zrobił zwykły boost do okna, gość przez smoga, przez... No, chyba nawet, nawet nie wiem, czy smog jeszcze był w oknie. Jeszcze żadnego eksplodu z gra... Był jeden eksplod na B w sumie z tym, ale przejebali, no. Na eko. No zajęte, trzech poda jest tutaj, czterech poda nawet jest. Tam będzie szybkie wejście, a jakiś kontakt. No już jest kurwa kontakt pod... Jest jeden flash i kontakt, zobacz, co oni robią. No i nawet nie dorzucają granatów, kurwa, nic. No i to jest, kurwa, łat, powinna być łatwa runda, człowieku. Jak to te fnatic ma tak grać, to kurwa, chłopie, ja, to ja mogę też z Faceita. Ja bym ich na Faceitcie rozjebał, jak oni tak grali. Ej, palisz się, kurwa, jeden z drugim, paliczy się. No i Bielany już z fragiem na A, znowu kontakt jakiś idzie z chuja robiony jest. No nie trafiamy, kurwa, no niestety. Snajper nie trafił, Klocus nie trafił. A tu gościu na sandwichu, Maden. No i zobacz, kontakt rampa taki z chuja, nawet kurwa jeden granat rzucą. Dobrze, że on tu przychodzi przez smoga. Całe szczęście, że nam pomaga trochę. Jest dwa na trzy dla nas. Mamy jeszcze dużo H P. No Bielany tutaj kurwa, no. Dobrze, co oni robią? Jezus Maria, no nie mogę patrzeć, kurwa, co oni robią jeden z drugim, no. Co to za mecz? Ten Miraż na razie wygląda jak kurwa, jakby jakieś kurwa umulungi grały jebnit, kurwa, czy ja nie... Tak, po pięciu. Dobry... Dobry się spodziewał Fly tego w sumie. Ciekawe. Więc na pewno wie, że jeszcze jeden jest na midzie. Znowu jest buścik i znowu... I to tak, kurwa, był taki pik, że ciężki do zareagowania, powiem wam. No i jest splita, ale dobry nade tam... Nie, myślałem, że dobry nade, po prostu... Myślałem, że po prostu pod nogi spadł.
Mocek, znaczy Klocu i Bielany. Klocu i Bielany. Bielany z fragiem, teraz Klocu wybiegnie, tak jest, zabija, kurwa, nie mogę go znaleźć. Pod piątką jest. Mi się wydaje, że Szpero napisał, że granie pod dwóch lurków na A wyszło. Coś takiego napisał, coś w tym stylu na Twitterze. Ja po prostu w szoku byłem. Jackasmo wychodzi solo na A, ginie. Kurwa, no nie chce mi się tego oglądać! Co to jest kurwa za mecz? Pół flesza kurwa nie rzucą, więc po prostu wychodzą, kontakt, albo nawet nie kontakt, tylko on wybiegł teraz. No tutaj jeszcze Jumbo kurwa przypadkiem, że sklacza, sklacza nie zrobi, ale chyba nie, no gość ma dziesięć sekund. Sobol dał znać o sobie. No nie ma szans, no. Explode B będzie robiony. Oglądamy Sobola. Pięciu pod B, jest Explode B, od, i to szybki Explode B, drugi Mołotow, dobry. Dobry nejdzik też, kurwa, nie no, człowieku. Ale ich rozje... Tutaj, akurat tutaj to rozjebał ich Sobol. To nie ma, nie ma co pierdolić, tutaj oni nie zagrali źle czy coś, tutaj Sobol ich rozjebał po prostu granatami. Bardzo dobry util. Jeden z dziesięciu? Jest jeden z dziesięciu, tak jest. Tu jest wyjście, kurwa, naszych terrorystów. Znaczy, naszych graczy, no nie terrorystów oczywiście, ale... Kurwa co no. cztery na jeden. Ci goście nie oddychają, chłopie. Goście nie oddychają. Krim z fragiem, ale to on Krimsa sobie może glacę pocałować najwyżej. I się styknąć, kurwa, końcówką glacy z Ginoldem. To podobne. Niż coś zrobić. Choć def jest w C T. Co to kurwa za lag był, ty? To on miał laga... To jest! On ma lagi, czy kurwa serwer laguje cały? Wejście B na czysty bombsite. Ty kurwa Jumbo. Jumbo Shambo się zmienił, kurwa, z Bielanym zmielił. O. Lotu kasuje jak, jak psów, człowiek. On jeszcze nie pierdol, że będzie to przedłużamy to jeszcze. Chris ma dziesięć H P, no nie ma szans wygrać rundy. Aj, łatwy mecz. Łatwy meczyk.